Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22 z pierwszej serii. A w dzisiejszym odcinku będziemy nadal widzowie chyba... Będziemy w dzisiejszym odcinku spróbujemy skosić tą trawę generalnie, ponieważ jak nie wiecie, no to będziemy mogli powoli kosić. Tutaj trawę jeszcze zasiałem, generalnie, o w tym miejscu. O, właśnie. No i została nam jeszcze tutaj trawa do zasiania, więc bierzemy się szybko za robotę. I postawimy tam, myślę, że pracownika. No tutaj trawa ta nie będzie taka idealna, no ale no jakoś tam trzeba żyć z tego. Generalnie. No już z tym będę chyba kosił, chociaż nie wiem, czy z tym widzę skoszę, czy nie skoszę, widzę chyba tym. Bo tym jakoś to skopę, no zobaczymy, czy tym skoszę. Raczej wątpię. Znaczy tym właśnie widzę nie skoszę, więc generalnie jest tutaj przypał. No w dzisiejszym odcinku trawa będzie troszeczkę mała, ale no cóż. Zostawmy ją. Więc tak, pójdźmy sobie kilka dni spać jeszcze. No to widzę, zostały już, po dzisiejszym odcinku będę chciał skosić tą trawę, widzę w tym odcinku. Mam nadzieję, że mi ona wyjdzie. Generalnie. Więc my idziemy szybko spać. No i widzowie, co do serii właśnie z farminga, to szczerze wam powiedziawszy, jest to jak na razie moja ulubiona seria do nagrywek i naprawdę cieszę się, że wam ta seria się tak spodobała na kanale. Przez ostatnie kilka dni, no trochę te wyświetlenia mi wzrosły z tego farminga, tam do prawie 30 aż. Więc mój kanał troszeczkę wzrósł na tym farmingu 22, jak pierwszy dzień miałem ponad 50 wyświetleń już, no to wiadomo. No to trochę jest, widzę, tych wyświetleń, no i będziemy nadal tworzyć tego więcej oczywiście. Być może zrobimy jeszcze drugą serię z farminga, gdzieś po prostu no będzie jeszcze trudniej. Zobaczymy, co takie rzeczy zrobimy, no planuję tylko zrobić tylko pierwszą serię, no i zobaczymy, co będzie dalej. O, tutaj chyba generalnie to będzie, że to już będzie nie skosiło się. To tu jeszcze widzę rośnie, o. Dobra, to będziemy mogli chyba to już skosić generalnie. Trawa i tak jest chyba dojrzała. No, trawa i tak jest dojrzała. Dobra, trawa jest w pełni dojrzała, ale tu mamy już ten. A to ja wypożyczyłem to, widzę, po jakimś odcinku? Tak, wypożyczyłem to, dobra. Mamy, widzę, już kosiarkę wypożyczyłem, więc fajnie. No, mamy dwa kosiarki, więc wypożyczyłem już kosiarkę. Ale w dzisiejszym odcinku chyba skosimy, to może jeszcze coś tam zrobimy generalnie. Rozłóż. Co jest? Ej, to po co mi ta mała kosiarka jest z tyłu potrzebna? O!
No i tak będziemy tylko kosić generalnie, no bo... No ale lecimy dalej, widzowie. Mam tutaj generalnie plany z tą trawą. I ja myślę, że ją tutaj zostawię, myślę, że na kilka odcinków. No, żeby ona po prostu stała. Generalnie. No właśnie, tutaj taka tutaj będzie mi to rosło. No zróbmy tą szybko tą miniaturkę. O, pyk, miniatureczka. Strzelona. Tu nie mogę tego skosić, nie wiem czemu. Nie wiem, czy tu będę mógł kosić dalej. Dobra, mamy, widzę, dalej skoszone tutaj. Nie będziemy tworzyć tego tak idealnie, bo nie ma tego sensu kompletnie. Ale kawałeczek z miłą chęcią tu mogę pokosić generalnie. Taki mały kaszanek. To do serii, to seria z eksperymentów. Zatwierdziłem sobie sam sobie, że generalnie będziemy tu powoli kończyć z tą serią w najbliższym czasie. Myślę, że do końca kwietnia ta seria jeszcze będzie się pojawiała. Podejrzymy tam kilka jakichś fajnych poradników, które wam się na pewno przydadzą w farmingu. Na przykład jak karmić te krowy, zwierzęta, bo to są takie podstawowe rzeczy w farmingu. No to generalnie no takie rzeczy powinienem na pewno nagrać eksperymentów, żebyście wiedzieli, jak to wszystko tworzyć generalnie. Więc no na pewno no, takie rzeczy będą wam się przydadzą generalnie, bo naprawdę no opłaca się, na pewno wam to się przyda w przyszłości, myślę. No i na pewno jak najlepiej karmić krowy, bo to generalnie no, to się wszystko karmi tak jak w realu, tylko że no wiadomo, no nie wiadomo jak. Wiadomo, a jak ktoś gra początkująco, to na pewno nie wie, jak karmić te krowy, więc na pewno poczekajcie z poradnikiem. Na pewno z takim poradnikiem wyskoczę generalnie. Pokażę kilka sposobów, jak można krowy na przykład karmić. No i taka z tych odcinków będzie. Generalnie będę pokażę, na każdym odcinku będę pokazał pierwszy sposób tego wszystkiego. No i właśnie no, tak to będzie wszystko będzie wyglądało. Tylko to na to inaczej zasiałem, widzę, źle taka tą trawę zasiałem. Dobra, zostawmy, widzę, nie ma sensu. Dobra, złóżmy to. No i sprzedamy to, widzowie. No i sprzedamy już, widzowie. Teraz tak, potrzebujemy teraz zgrabiarek. Na szybko to zgrabiemy. No i będziemy to myślę wszystko na jednym odcinku zrobić generalnie. Niestety, i musimy teraz to szybko zgrabić. Bo trawa rośnie zawsze w jednym dniu, więc generalnie lepiej i spać. Nie wiadomo, jak ta trawa będzie rosła. I no.
Więc zobaczymy, co będzie dalej. Może widzę, poszukamy jeszcze jakichś, widzowie, no nie wiem, jakichś tutaj, jakichś tych takich zabaweczek, takie to są takie fajne znaczki, widzę, tutaj znajdźki są na tej mapie. Gdzieś poszukać na przykład na kliku mapie. No takie rzeczy też będziemy mogli zrobić i myślę, że może zrobimy. No ale to wszystko zależy, nie? Więc no. A my lecimy widzowie dalej. Więc myślę, że w następnym odcinku nagramy dwa odcinki chyba z tego farmingu od razu nagram, żeby mieć na zapas nagrane już to wszystko. Bo to gdzieś tutaj widzę jest. To jest, potrzebuję, widzę, przestrąża, bo to jest grabiarki, to już nie pamiętam, jak to się nazywało. O, tam powinienem podjechać, no dobra, podejrzymy tutaj jeszcze, nie ma, bez różnicy. No i generalnie. Myślę, że nad zapasami w tym farmingu, bo generalnie takie rzeczy jeszcze nigdy nie robiłem, takie zapasy i tym podobne, a to jest idealna pora, żeby takie rzeczy robić właśnie, no to... A, co potrzebujemy? Co będzie najlepsze? Do trawy, bo to będzie wszystko na pewno w trawach. W zakładce trawy. Nie no, mamy to są przestrącze. To są zgrabiarki. Które są które, widzę? Ja nie wiem, dlaczego są zgrabiarki. To jest chyba byle co, może to chyba było to. To ja kupuję to, widzowie. Wypożycz. Wypożyczamy szybko. To chyba było to, widzowie. No nie wiem, czy się różni, to chyba to i tak, to chyba to samo, wydaje mi się, ale nie jestem pewny. A myślę, że to są, czym one się różnią, bo nawet widzowie opisu nie ma w tym farmingu, nie? A co do nowego farminga, to myślę, że najbliższy farming na pewno się pojawi. Pewnie w przyszłych miesiącach, pewnie w październiku, albo w listopadzie, na pewno się pojawi na wersji na telefon, pewnie pojawi się. Tak przeczuwam, bo jeszcze na telefon się nie pojawił farming. Ostatni jaki farming się pojawił na telefon, to był 21, nie? Nie, 20 był. Po farmingu 21 w ogóle nie było, tak? Więc tak jakby był, to farming 21 byłby farmingiem pewnie 22. Bo generalnie ten farming prowadzi na pewno bardzo dużych zmian. Prowadzi na pewno łańcuch produkcji, który jest mega sztosem. Na pewno będziemy kiedyś testować ten łańcuch produkcji na tej mojej pierwszej serii, więc na pewno kiedyś postawimy. Ale no zaraz pod tym pogadamy. Na następnym odcinku wam pokażę, jak to wygląda. Co najlepiej kupić, widzowie. Jakiś pierwszy budynek. Bo na pewno będziemy stać na jakiś pierwszy łańcuch produkcji. A jak będziemy mieli już sprawę, to na pewno będziemy kupować na przykład mleczarnię i tym podobne. Więc ta seria na pewno będzie się składała ze 120, myślę, że odcinków. Ta seria, którą jesteśmy na tej mapie generalnie. Więc na pewno tyle się będzie składała z odcinków.
Dobra. No i no troszeczkę tych odcinków będzie z tego farminga, z tej oczywiście serii, na której gramy teraz. Nie? Proszę, mam serię drugą z testowania nowych rzeczy i no, czyli do praktycznie eksperymentu. To jest właśnie kontynuacja serii próbuję nowych rzeczy. No nie. Może, że to wiecie, to będzie, bo jak to nie będzie to, to się wkurza, widzę generalnie. A to jedno i to samo chyba jest. O jeny. To jednak były, widzę, zgrabiarki. Przestrączy to są to. Jestem debilem. Ja pierdzielę, to wszystko widzę odwalę. Kaszane widzowie, wiedziałem, że to to samo. To już wiem, to są przestrącze, to są zgrabiarki. No, kupmy szybko tą zgrabiarkę najtańszą. Zgrabiarki. Jakąś fajną widzowie kupmy, nie? Wypożyczmy. No i 350 300 dolków. Wynajem. Więc dobra, lecimy. Więc lecimy widzowie tam. Myślę, że ta seria na pewno będzie się składała ze 120 odcinków na max. Generalnie. Bo tutaj mamy tyle rzeczy do testowania na pewno, że na pewno kupimy w przyszłości mleczarnię. No, w najbliższym odcinku zrobimy akcję z kukurydzą, jeszcze na pewno. Właśnie po trawie myślę, że to zrobimy. Więc na pewno po trawie może kupimy pierwsze widzowie krowy. Bo krowy się na pewno nam przydadzą, a mamy na przykład trawę i byśmy żywili im tylko trawą byśmy żywili tylko. I to byłby nawet nic, to byłoby wszystko. Na pewno byśmy kupili zgrabiarki, kosiarkę i byśmy karmili je tylko trawą. Bo byśmy na przykład mogli TMR paszą, ale wiadomo, nie? Więc na pewno zrobimy jeszcze akcję z krowami, ale do tego jeszcze musimy kupić teren i to wszystko w najbliższych 10 odcinkach będę starał się to wykonywać. Generalnie. Czyli widzowie jakieś siewy, nie siewy będziemy na pewno robić, no wszystko generalnie. I to wszystko też staramy, czasami się staram poza odcinkiem robić, nie? Więc na pewno no też to będziemy robić w przyszłości i nie w przyszłości. Ale naprawdę podoba mi się ta seria z farminga i na pewno będę starał się wykonywać inne przyszłościowe serie. Bo na przykład się pojawi Farming 23 na telefon, no na pewno nie nagram. Myślę, że na mój drugi kanał Krystian Mobile, o którym wam jeszcze nigdy nie powiedziałem, ale będę się starał wam powiedzieć. Na pewno wam o tym powiem. To generalnie, no, ten kanał założyłem już od ponad roku, po dzisiaj w kwietniu będzie widzowie, bo generalnie pierwszy odcinek na Krystian Mobile wrzuciłem 20 chyba 7 kwietnia, z tego co pamiętam, przyszłego roku tamtego, czyli ponad 300 dni minie. No i generalnie, no, nie pokazywałem wam od tamtej pory, a po tego nie miałem wam pokazać, a nie pokazałem, widzowie.
Więc jak ktoś tutaj starszy jest widzów, to pewnie wie, o co chodzi. Nie pokażę na razie, powiem, że no już trochę się osób dowiedziało o tym kanale. I oczywiście ten kanał jest subskrypcja, więc jak będziecie szybko wspierać, to na pewno znajdziecie. Ale no to tam jest trochę tego szukania, że myślę, że w godzinę no to byście tracili godzinę czasu generalnie, ale nie chcę o tym jeszcze kanale mówić, ponieważ no boję się, że tam będą hejterzy, tak, wiadomo. No, że hejterzy się uspokoili, widzowie, ale generalnie no czasami mam tych hejterów jeszcze na oku i jeszcze na pewno z nimi się nie rozstałem, a na razie jest spokój na kanale, więc no wiadomo. A to wszystko zdarzyło się, że tego, że widzę, pokazywałem wam kanał, nie? Więc jak pokazywałem kolegom z klasy, no to w mojej podstawówce, no to dlatego są teraz te hejterzy są. No nie. No chyba, że hejterzy nasi się uspokoili, może to faktycznie się uspokoili, ale ja nie wiem. No niestety jeszcze nie wiem. Więc zobaczymy to wszystko w przyszłości. Wow. Dobra. No ale to zrobimy to, widzę generalnie poza odcinkiem już. No to jest genialne, to widzę, to co teraz robię. Dobra. Więc na pewno jeszcze wam nie chcę pokazać tego kanału, no jeszcze z tym poczekam z kanałem, bo generalnie jestem gotowy na pokazanie, ale wiadomo, jak to jest z tymi hejterami. Hejterzy na pewno powrócą, chyba że zrobili mi moje koledzy, to wtedy mogę pokazać, ale jeszcze się z tym kanałem wstrzymuję się. Więc na pewno jeszcze z tego kanału nie chcę wam w najbliższym czasie pokazywać. No bo jeszcze jest zbyt wcześnie na pokazanie tego kanału, ale będę się na pewno starał się go, widzę, wam pokazać, ale na pewno nie w najbliższym czasie. No zobaczcie, ile tu mam tutaj roboty, mam widzę przy tym zgrabianiu. No już wiem, dobra, to już wiem, o co chodzi z tym zgrabianiem. Dobra.
Więc na pewno będę w przyszłości pokupywał polem. Po co trochę tą gospodarkę na pewno jeszcze ją rozwinąć aż tak, aż będzie na to możliwe generalnie. O. Wiadomo, że tutaj nie odwali widzowie kaszanki. Między innymi, żeby tego serwera widzowie nie popsuć generalnie, no to no muszę na pewno z tym uważać generalnie, nie? No, powoli zgrabiałem. Tutaj mogę tylko pracownika wydać, ale no pracownik pewnie by mi popsuł, nie? Więc na pewno w następnym odcinku będziemy tą zbierać tą trawę i na pewno ją sprzedamy generalnie, niestety. No i może sobie już w przyszłości krowę, ale żeby najpierw zrobić krowę, to na pewno muszę najpierw kupić teren. No tak szybko widzę nie kupimy tego terenu, na pewno musimy ten teren kupić już w najbliższym czasie. Zanim ta trawa urośnie, no to mi minie jeden dzień, no i już nam skosimy ją trawę, nie? Więc no właśnie. No zobaczcie, ile tutaj jeszcze mija, widzę, no nie? To tyle tych kupek zrobimy, że na pewno coś z tymi belkami się jeszcze zrobi generalnie. Ja pierdzielę, to będziemy to długo zbierać, widzę teraz, nie? Już to widzę, czuję. Albo mi się to wydaje, nie? Ale no zobaczymy. Dobra. Dobra. Dobra, teraz tak, zawracamy kółkiem. No tak, już teraz wiem, czym się różni ta druga ta opcja od tej pierwszej, widzowie. Z strączami. Dobra, kończymy zatem dzisiaj ten odcinek. W następnym odcinku będziemy to powoli dokończyć, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.